Cześć, siemano, tutaj Fabik. Dzisiaj witam Was na kolejnym filmiku na moim kanale. Yy, <clears throat> A dzisiaj to będzie taki kanał bardziej spokojny, taki lekko, yy, taki no z grami, tak jak zawsze, ale będzie bardziej taki spokojny. Zagramy sobie kilka rundek w Among Us. No i zapraszam do oglądania. Jak widzicie, jesteśmy już w rundce. Zobaczymy, kim jesteśmy. No jeszcze tutaj dochodzą ludzie. Zaraz nas wbije do rundki. No i jestem krywmicikiem. Dobra, krywmicik. Możemy iść. O, o kurde, ale szybko. Sorry, że tak dziwnie chodzę, ale nic nie widzę, bo... O, znaleźli już body, tak szybko. Szybko napiszę, że to report kill. Szybko zagłosowaliśmy. Widzieliście, musiałem tylko yy, trochę tam napisać. Na razie wam urwę scenkę. Widzimy się na kolejnym losowaniu, bo widzicie, kto wylatuje. Albo jak zginę, to też wam zacznę. Dobra, mamy kolejny dyskus. Mm, od razu napiszę na czacie. Ok, napisałem. Dobra, kogo wykopaliśmy? O, T. Dobra, T. To ja was yy, zaraz. Robimy sobie taska. Przechodzimy. No i dead body. Zobaczymy sobie na czat.
Zobaczymy, jak zagłosowali. No na, na czarnego zagłosowali. Wiem, że tak niezbyt widać, ale moja kamera nie ma zbyt dobrego nie ma zbyt dobrego obiektywu. Po prostu no, nie widać jakoś dobrze. Jakoś nie jest najlepsza, ale musicie mi to wybaczyć. No jeszcze nie mam zbytnio dobrego sprzętu. Ja nagrywam z tableta, więc średnio. No ale jakoś sobie radzę, nie? Wiem, że dawno nie było filmów, dlatego zacząłem teraz wrzucać. Tak mi się zachciało wrzucać filmy. Dobra, no żeby film nie był za długi, to trochę go skrócę. Mm, medbay. Dobra, mamy jeszcze czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy. No i emergency meeting. Easy winner. No i koniec odcinka. Pa!